Witam, dwudziestego szóstego lipca. Jestem tutaj na pasieczysku, gdzie pszczoły miały w sumie akacje, lipę, rzepak. A teraz tu jest pole. Pierwszy raz widzę, nigdy nie, też nie widziałem, żeby pszczoły miały. Jest soja. Dosyć ciekawa roślina. Wcale nie ma tu pszczół, nie ma, nie ma najmniejszego sensu. <laughs> Ani pszczoły są w ogóle tym nie, nie zainteresowane. Też ona dosyć specyficznie kwitnie. Zobaczcie, to są wszystkie stadia rozwoju. Są już zawiązane yy, jakby stronki. Tutaj mniejsze. A tu jest niby ten kwiat. Ten akurat jeszcze nie roz... Oj, wyostrzę. Nie rozkwit jeszcze. Ale no, tu jest chyba taki, który prawie kwitnie. Więc ona, wydaje mi się, że tak yy, za bardzo takiej formy jak fasola, czy jak coś, tu nie ma kwiatu. To jest takie dosyć specyficzna roślina. O, tu na dole jeszcze, jeszcze ma młode takie puszczone yy, zalążki. Tu znów jakieś kwiatki, są pączki. Ale żeby była taka forma jakiegoś ładnego yy, kwiatu, to ta roślina nie ma. No i chyba przez to też nie ma tutaj <laughs> żadnej pszczoły nawet, bo, bo z, z czego ona miałaby zabierać? Więc ten kwiat jest taki, patrzcie. O, tu niby jakiś taki płatek jest, biały kwiatek miałby być. Jednak to jest zwinięte teraz. Nie wiem, czy to jest jeszcze nie pora na, na otwarcie kwiatów. Jest teraz godzina dwunasta dwadzieścia. O, zobaczcie, jak to dziwnie wygląda. Od razu jakby powstaje, yy, od razu powstaje jakby już yy, strąk. Yy, za bardzo tej formy kwiatowej tutaj nie, nie, yy, no nie ma. Nie wiem, to jest raczej soja, tak? To chyba nie jestem jakby specjalistą. O, tu jest chyba ten kwiatki. Na chwilę tylko jest jakiś kwiatek zawiązany, a dalej to już są, yy, dalej to jest, yy, dalej są stronki, więc tego kwiatu naprawdę jest niewielki, malutki. No i, no i tutaj raczej pszczoły się nie zaobserwuje, więc nie ma co liczyć, że coś sobie tam przyniosły, ani nawet te yy, jakby ta ilość pyłku, bo podobno pyłek jest wartościowy, no bo to roślina białkowa, więc one powinien pyłek być bardzo wartościowy, przynajmniej z tym, co w internecie czytałem. Pszczoły sobie tutaj siedzą.
Jakieś tam pojedyncze loty, ale widzicie, większość tam wisi na, yy, yy, wisi przy, przy dennicy. Yy, no siła już pewnie zasłabła. Dzisiaj przyjechałem tutaj założyć właśnie paski, yy, podkarmiaczki, podlać inwertem, yy, żeby miały ten zapas jakby już yy, no, bezpieczny. Yy, no i co? Koniec, koniec sezonu, rozpoczynamy nowy. Zabieram się za pracę.